Yo, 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 siemaneczko, dziś się znajdujemy na zwykłym świecie i w dzisiejszym odcinku chciałbym wam zaprezentować tekstur pack. Kurna. Fail. Dobra, jebać intro z początku. Puszek PvP. Tekstur pack nie jest mój, po prostu go chcę zreklamować, bo jest strasznie fajny, podzielić się z nim z wami, jeśli go jeszcze nie znacie. Link do tekstur packa będziecie mieli w opisie i zacznijmy go, zaprezentuję wam go. Więc tak wyglądają sety. Z początku wam pokażę standardowo diaksowy secik. Sobie tam na jedynkę. Sorki, się poprawię tu. Dobra, enchant. Słaby. Zobaczcie, 4-3 będzie za jednym zamachem. Nie. Nie. 4-3. Dobra, standardowo zwykły tylko enchant. Tak wygląda normalne bicie, tak z garda, secik. Particlesy. Takie pokebale. Oho. Aż go wyknokowałem. No giń! Dobra, i padł, dobra, nice. Już tu wolno odsadzić i kolejną rzeczą będzie łuk. Tak. O, może być. Fajne particlesy, takie Superman. O. Dobra, to możemy już odłożyć. Weźmy teraz sobie koks jabłko. Refila, wodę, lawę. Perełkę. Dobra. Tak wygląda woda. No dobra. Jakby co, to wsadzę. Tylko że teraz nie mam neta i nie mam skina. Tak wygląda lawa. Particles. Takie mogą być te particlesy takie trochę dziwne. Tak refill. Tak perełki. O. Mogę to odłożyć. Tak wygląda woda. Na przykład klepa. Odknokujemy przeciwnika, zbieramy wodę. Lawa. Okej. TNT.
Potem ją odpalimy na koniec. Poty. Lulululululu. Potka z expem. Może być. Tu. O. Tak to wygląda. No, normalnie. Dobra. Kończymy odcinek. Ciekawe, czy przeżyję. O dziwo przeżyłem, więc okej, kończymy.